Hej, cześć, siemano wszystkim. Dzisiaj będzie kolejny film z naprawy. Dzisiaj będziemy naprawiać, albo próbować naprawiać, dwa pady do PlayStation 2. Nie wiem, co w nich jest popsute, ale sobie spróbujemy je właśnie naprawić. Tak więc tak, zacznijmy może od tego, co mam. No mam te pady, wiadomo. Mam śrubokręty, mam tutaj multimetr, żeby sobie pomierzyć niektóre rzeczy. Najbardziej chyba będzie mi on potrzebny do tego, żeby sprawdzić, czy po prostu ten kabel nie jest uszkodzony, przewód, i czy dlatego właśnie ten pad jeden nie działa. I żeby przeczyścić sobie tutaj styki tych przycisków, mam tutaj alkohol izopropylowy, mam jakieś tutaj patyczki higieniczne i mam też ręcznik kuchenny, jeśli byłby nam potrzebny. Jeśli te pady jakoś w środku będą bardzo brudne, to po prostu je rozbiorę. I tak będę je rozbierał to i wezmę ją po prostu pod bieżącą wodę do umywalki, rzucę je po prostu tam je wyczyszczę. Co jeszcze? Mały update. W filmie, którymś filmie, chyba z tym filmie z giełdy, tak mi się wydaje, mówiłem, że ten EyeToy chyba nie działa i podpinałem go pod PC-ta, pod Windowsa 7, pod Windowsa 10. Instalowałem sterowniki, nic nie chcą działać, ale podłączyłem go pod PlayStation 2 i o dziwo pod PlayStation 2 żadnych problemów działa. Czego niestety nie można powiedzieć o samym PlayStation 2, ponieważ żeby właśnie dzisiaj spróbować przetestować te pady, włączyłem to PlayStation 2 i ząg, napęd nie do końca chce ze mną współpracować. Czasem się włącza, czasem nie, czasem wydaje dziwne dźwięki, czasem ustawienie konsoli pionowo, czy wręcz można powiedzieć do góry nogami sprawia, że dopiero wtedy płyta się odczytuje. Tak więc ile ja tą konsolę miałem? 3 tygodnie, miesiąc, nie wiem, nie chcę się teraz tego liczyć. Miałem tą dosłownie konsolę kilka tygodni i konsola już jest uszkodzona. Nie wiem, co tam się stało, dosłownie używałem jej w tym czasie 3 razy, po dosłownie 5 minut, żeby sprawdzić tylko, czy wszystko działa i tak dalej. No i niestety już konsola nie działa. Nie wiem, czy to będę naprawiał, czy co z tym będę jeszcze robił, kompletnie jeszcze o tym nie myślałem. Ale przejdźmy już do konkretów. I tak, na początek zobaczcie sobie jedną ciekawą rzecz. Mamy tutaj te przyciski PlayStation, czyli X, kółko, tam trójkąt i kwadrat. Jak widzicie, w jednym padzie mają one nieco inne kolory. Na kamerze to nie jest aż tak widoczne, ale na żywo jest to dość mocno widoczne, że one są jednak trochę inne. W tym padzie tutaj, który trzymam w lewej ręce, tylko trójkąt, zielony trójkąt tak naprawdę jest w miarę zbliżony do oryginału, natomiast każdy inny jest tak trochę już odbiega. Wydaje mi się, że to może być coś od słońca, ewentualnie może się okazać, że ten pad po lewo jest podróbką. Chociaż z tyłu tutaj oba te pady mają dokładnie to samo napisane, słowo w słowo dokładnie jest to samo. I tak, co jest w nich uszkodzone? Ten pad właśnie z takimi wyblakłymi przyciskami. Jego dostałem z konsolą i w nim bez przerwy jest wciśnięty ten tutaj, to jest chyba D-pad, czy jak to się nam nazywa, Jest wciśnięty w dół, w lewo nie działa w ogóle i po prostu możliwe, że coś tu się zalało, wystarczy wyczyścić i będzie to działało. Natomiast w tym padzie po prawej nie reaguje on w ogóle na żadne przyciski, świeci się tylko tutaj tylko ta kontrolka analoga. Ja wam zresztą tutaj wrzucę przebitki, bo nagrywałem to przed chwilą, jak to tam się zachowuje i on w ogóle na nic nie reaguje, na żadne przyciski. Wydaje mi się, że po prostu może być kabel uszkodzony, czy tam się coś może odlutowało i po prostu zasilanie do pada wchodzi, a niestety sygnały z pada już do naszej konsoli nie wychodzą. Nie wiem, od którego zacząć, może zacznijmy po prostu od tego na lewo. Tak więc dobierzmy sobie bit. Nie jestem pewny, czy te bity w ogóle wejdą mi tutaj w te otwory w padzie. No chyba wejdą. Tylko muszę dobrać sobie odpowiedniego bita. To są dość drobne. Tutaj nawet będę miał chyba lepsze światło, żeby zobaczyć, są dość drobne śrubki, dość drobne, żeby ich po prostu nie uszkodzić przy wykręcaniu. Spróbujmy sobie tym, jak to będzie szło. Tak średnio bym powiedział. Więc chyba jeszcze mniejszy. Chociaż jak wykręcę sobie śrubkę, to już tak dokładnie sobie dobiorę ten bit. O ile wyjdzie nam to. No w ostateczności, jeżeli coś się uszkodzi, jeżeli okaże się, że to się coś uszkodziło poważnego i będę mógł, no to zrobię z dwóch padów jeden. Do tej pory nie mogłem grać na konsoli, bo nie miałem sprawnego pada, a dzisiaj się okazało, że nawet jeżeli naprawię tego pada, to nie mam sprawnej konsoli. Teraz sobie jeszcze sprawdzam, czy to jest najlepszy bit, jaki mam właśnie do tych śrubek i chyba mam jeszcze nieco lepszy, nieco mniejszy, także założę sobie ten nieco mniejszy, tak żeby po prostu tych śrubek nie wyrobić. Odkładam je tutaj i lecimy z kolejną. Nic nie wiem o tych padach, nie wiem, czy były rozbierane, rozkręcane. Tak więc wam też nic nie mogę o tym powiedzieć, bo niestety nic nie wiem. Jeszcze sobie tak teraz patrzę, czy wszystkie śrubki są takiej samej długości, ale chyba z tego co pamiętam są z tej samej, bo już kiedyś już mi się zdarzało odkręcać, rozkręcać te pady. Bo już miałem kiedyś PS2 lata temu i dokładnie tak samo się stało jak z tą, co teraz mam. Dosłownie miałem tą konsolę 2-3 miesiące i po 2-3 miesiącach padł napęd. Laser, napęd, nie wiadomo. Sprzedałem ją jako uszkodzoną, gierki mi tam jakieś zostały i właśnie teraz kupiłem sobie tą konsolę, żeby sobie pograć w te gierki, między innymi w Gran Turismo 4. I no niestety konsola też po miesiącu padła. Jak widzicie, pierwszy problem, śruby nie chcą wyjść, nie tak chętnie wychodzą, chociaż są już odkręcone. Spróbujemy go otworzyć, o ile nam się to uda. Wszystkie śruby wykręciłem? Oczywiście, że nie. Jeszcze jedno zostało, muszę pamiętać, że jest ich 6.
Okej. Tu nam wypadły jakieś plasticzki połamane od czegoś, ale czy poza tym coś innego widzę? Śrubki nam wypadają. To dobrze nawet. Czy coś już widzę na pierwszy rzut oka? To jest ten z niedziałającym tym D-padem. Pierwsze, co zwraca moją uwagę, dużo śmieci z niego wypadło, dużo plastików, więc coś tu się mogło ułamać. To złącze chyba... Oj, nie widzicie za wiele. To złącze trochę tak krzywo jest wlutowane, nie wiem, czy to tak było seryjnie. Nie wiem, czy to wychodzi, czy musimy coś jeszcze. Musimy coś jeszcze wykręcić z tego, co tu widzę. Także sobie wykręcimy na spokojnie. Znaczy tak trochę na spokojnie, trochę się śpieszę, bo wiadomo, mam mało miejsca na telefonie jak zwykle, ale już się o to troszkę postarałem, bo kupiłem kartę pamięci i mam nadzieję, że to rozwiąże mi trochę problemów z tym nagrywaniem na telefonie. Nie wiem, jak tutaj tą taśmę się wysuwa. To jest niemały problem, chyba że mogę wyjąć to jako całość. I znów nie wspomniałem tego na początku, ale ja jestem to kompletnym amatorem. To nie jest żaden poradnik, ja jestem amatorem, więc pod tym względem nie patrzcie na to, na ten film. I trochę myślałem, że ten pad jest inaczej zbudowany, ale jak widzicie, on jest zbudowany na takiej folii. Myślałem, że to będzie normalna płytka, ale jak widzicie, jest tu taka folia. I chyba w moim poprzednim padzie to nie wyglądało aż tak, wyglądało to trochę inaczej. Teraz sprawdźmy sobie, jak tutaj to wygląda. I teraz jeszcze jestem jednego ciekawy. Przecież w PlayStation 2 te przyciski kółko, kwadrat i tak dalej, one wyczuwały siłę nacisku. Jakim cudem ten pad ma wykrywać siłę nacisku? Skoro zarówno te przyciski tutaj z lewej, jak i z prawej są dokładnie w ten taki sam sposób zaprojektowane. Ja tu nie widzę tego, więc wydaje mi się, że to może być albo podróba, albo po prostu w którejś rewizji już zrezygnowali z tej siły nacisku w tych przyciskach. Wezmę sobie tutaj patyczek, wezmę sobie tutaj alkohol izopropylowy i po prostu przeczyszczę tutaj te kontakty. Nie wiem, czy to pomoże, jak nie pomoże, to trudno, będę szukał kolejnych padów, ale tu już się zdziwiłem, że po prostu, no bo nie wydaje mi się, żeby w ten sposób dało się odczytać siłę nacisku, jeżeli zwieramy po prostu dwie ścieżki. Widać, że one były troszkę brudne. Tutaj jeszcze może wyczyścimy. Powinniśmy też tutaj wyczyścić, no i jak zwykle nic nie widzicie. Jak zwykle pięknie nagrywam. Tutaj też sobie wyczyścimy i tutaj jeszcze. Zrobiłbym to pewnie jakoś lepiej, to poczyścił. Ale szczerze, jeżeli nie mam teraz sprawnej konsoli PS2, no to tak średnio mi się teraz to chce robić. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to pomoże, bo nie wyglądało tutaj to wszystko na zbytnio brudne, ale może akurat ktoś to zalał, czy coś z tym zrobił i po prostu to teraz pomoże. Przed chwilą mi zabrakło słowa i chciałem powiedzieć, że zabrakło mi motywacji do tego, żeby to naprawić. Jak zobaczyłem, że ta konsola jest po prostu uszkodzona, ale jak już sobie zaplanowałem, że nagram taki film, to sobie po prostu go nagram. Trochę tutaj brudu, kurzu jest i dotknąłem, a jak zwykle nic nie widzicie.
I dotknąłem tutaj palcem tej tasiemki, więc chyba wezmę ją jeszcze raz, przeczyszczę. Tylko wezmę nowy patyczek sobie. Jakby ja tutaj już za dużo pomysłów, co tutaj jeszcze mogę zrobić, nie mam. Mógłbym pewnie multimetrem to jakoś zmierzyć, bo możliwe, że gdzieś na przykład ścieżka jest uszkodzona, ale nie wiem nawet, jak tu się za bardzo... Trudno byłoby mi się tu po prostu, że tak powiem, wpiąć. Mogę jeszcze wypiąć tą w sumie ścieżkę. Mógłbym spróbować ją wypiąć i wpiąć jeszcze raz. Chociaż nie widzę tutaj żadnego... Nie wiem, czy ona jest przylutowana, bo nie widzę tutaj po prostu żadnej blokady dla tej ścieżki. Czy ona po prostu powinna wyjść? No nie widzę tego. Sądząc po tym, jak to jest przylutowane, no to mam pewne wątpliwości co do oryginału tego pada, jak i po tym, jak te przyciski się zachowały po tylu latach. Jeszcze raz sobie przeczyszczę, żeby na pewno już tu wszystko było ok, bo już tego pada składam, patrząc właśnie na to, co w nim zastałem. Wydaje mi się, że to może nie być oryginał. Jeszcze muszę o tym poczytać, jak wyglądały w oryginale te przyciski, jeżeli chodzi o to, no o tą siłę nacisku w tych przyciskach, trójkąt, kwadrat, kółko, co tam jeszcze było, nie wiem. Nie grałem nigdy dużo na PlayStation, więc nawet nie wiem, jakie tam przyciski są. A jeszcze krzyżyk, o krzyżyku jeszcze nie powiedziałem, sprawdziłem sobie na padzie tutaj obok. Teraz, żebym ja to dobrze złożył, kabel musi iść tędy. Coś to nie chce mi wejść tu przez kabel ten. Jak już wspominałem, rozkręcałem już kiedyś pada od PlayStation 2 i tamten miał na pewno tą siłę nacisku, bo pamiętam, że w Gran Turismo to działało i wydaje mi się, że on był delikatnie inny jednak. To teraz weszło. No ten kabel nie chce nam się tu trafić, nie bardzo mam tu dostęp do niego, żeby to ładnie ułożyć tam. Dobra, chyba weszło. Jakby generalnie mógłbym pewnie tutaj się wpiąć, przyłożyć multimetr i naciskając te przyciski, sprawdzając, czy one zwierają, czy nie. Ale nie wiem, jak to miałbym zrobić dwoma rękami. Fakt, że to jest przylutowane w taki sposób i to dość krzywo, może ja to bliżej wam dam, żebyście to zobaczyli i spróbuję, żeby aparat fokus złapał. No mówi mi, że to nie jest chyba oryginalny pad od PS2. Jak ktoś wie, może napisać mi w komentarzu, czy tak wyglądały pady oryginalne od PS2, czy jednak nie. No bo mi się wydaje, że jednak wyglądały nieco inaczej. Może żeby nie marnować waszego czasu, to ja po prostu go skręcę. Tutaj nie będzie nic takiego trudnego w skręceniu, to po prostu skręcę go poza nagraniem. Tak więc złożyłem już tego pada. Sprawdzimy sobie, czy on tutaj, czy nasze czyszczenie tutaj coś pomogło pod koniec filmu. I że tak sobie sprawdzę, czy wszystko działa dobrze. Wszystko chyba klika tak w miarę ok. Nie ma chyba żadnych większych problemów. Przejdźmy, nie przedłużając, do drugiego pada. To jest już ten pad z ładniejszymi tutaj kolorkami na tych przyciskach, więc może się okazać, że on jest padem bardziej oryginalnym, może lepszą podróbką, a może w ogóle oryginałem.
Rozbierzemy to, zobaczymy, jak on wygląda w środku. Myślałem, że tamtego pada będę składał krócej, ale zajęło mi to 10 minut, mogłem sobie zgrać materiał z telefonu na komputer, niestety tego nie zrobiłem, więc mam teraz jakieś 20 minut na to, żeby tego pada roztworzyć i zobaczyć, co się w nim dzieje. Jak już chyba wspominałem, kupiłem sobie kartę pamięci, bo planuję nagrać delikatnie dłuższy film, tak więc już tych problemów z nagrywaniem nie powinienem mieć, bo obecnie mam tylko 64 giga wbudowanej pamięci. Miałem kiedyś kartę pamięci, ale przy nagrywaniu te karty pamięci po prostu się padają jak muchy i po dosłownie pół roku używania tej karty pamięci ona po prostu przestała działać, przestała pozwalać na zapis. Dobrze, chwila prawdy, otwieramy tego pada, zobaczymy, co ujrzymy. No i widzimy bardzo podobną konstrukcję. Jak widzicie, ta taśma jest, ale jest przynajmniej przylutowana prosto. A tak poza tym wszystko wydaje się być bardzo identyczne. Tutaj widzę, że coś tutaj... A. Czyżby dokładnie to samo się stało w tym padzie co w tamtym? To znaczy ułamało się chyba tutaj, taki plasticzek się ułamał. Dokładnie chyba w tym samym miejscu. I szczerze mówiąc nie widzę wielkich różnic między tym padem a tym padem, który mieliśmy przed chwilą. Co na chwilę obecną dość mocno mnie niepokoi, bo miałem kiedyś oryginalnego, na pewno był oryginalny pad i on wyglądał inaczej. No trudno. Miałem tu multimetr, bo chciałem sobie właśnie coś sprawdzić. Dać sobie tutaj tą próbę ciągłości, czy jak ona się nazywa, i po prostu sobie sprawdzić ten przewód, który nam tutaj do pada jest przymocowany. I na tych próbówkach może powiedzieć zwarcie, to multimetr nam piszczy. I ja wezmę sobie teraz końcówkę pada. Tutaj tą końcówkę pada. Jednym pinem będę po prostu trzymał, próbował zrobić zwarcie z pinem w tej końcówce, a drugą próbówką, nie wiem jak to się nazywa, będę próbował sprawdzić, czy po prostu jest przejście. Nie mam pinoutu, jak to jest podłączone, więc trochę tak powiem lecę na... O, coś tu mamy, ale mogę źle trzymać, więc to nie jest idealne rozwiązanie, ale o tak chyba będzie dobry kontakt. Mamy jakiś odczyt, ale to niekoniecznie musi być nasz pin, bo wydaje mi się, że tutaj właśnie jest wyprowadzone złącze od naszego kabla, przewodu. Nie sprawdziłem sobie przed nagraniem, jak to powinno wyglądać. Tak więc na pierwszy rzut oka, z tego co ja tutaj mogę wywnioskować z tego pada, to de facto nie mogę nic wywnioskować z niego, bo jeżeli by była na przykład uszkodzona ta tasiemka, to by działałyby analogi, a nie działałaby reszta przycisków. Natomiast w tym padzie analogi również nie działają.
Myślałem, że to jest może zalanie, ale to jest chyba ślad od lutowania. Ale czy to wygląda jak z fabryki, czy było już przez kogoś lutowane? Wydaje mi się, że ktoś już tutaj mógł coś tutaj lutować. Szczerze mogę go dalej odkręcić, ale nie wiem, czy jest sens. No chyba, że on naprawdę był cały zalany i tam to po prostu... Tam te przyciski są totalnie zabrudzone. No ale wtedy chyba analogi by działały, chociaż trochę. Ale nie, rozkręcę go, żeby zobaczyć, jak te przyciski wyglądają. Ten trójkąt, kwadrat, kółko i krzyżyk. No bo one jednak powinny działać, powinny działać analogowo, tak się to chyba mówi. Że nie zero-jedynkowo, a powinny wysyłać konkretne wartości. I właśnie wydaje mi się, że w ten sposób, jaki tutaj mamy to zrobione, to ja nie do końca widzę, w jaki sposób miałoby to wysyłać konkretne wartości. No nie wiem, jak to Sony sobie wymyśliło, jeżeli te pady faktycznie są oryginalne, bo nie do końca rozumiem, w jaki sposób mogłoby to działać. Ale no nic, wyczyśćmy to sobie, może coś pomoże, chociaż wątpię. No i teraz już dość mocno czuć spaleniznę, naprawdę dość mocno. No chyba, że coś innego mi się tutaj pali, chociaż wątpię. Może laptop, nie wiem. Dobrze, ja go złożę i zaraz przejdziemy sobie do końcówki, do omówienia. I tak jak wcześniej, złożę go po prostu poza kadrem, żeby po prostu nie marnować mojego czasu przy montażu, ani żeby nie marnować tutaj waszego czasu. Tak więc tak, skręciłem tego pada i jak mi się kopiowało nagranie, zobaczyłem, że mam tam raptem 3 giga wolnej pamięci, więc skopiowałem sobie te wszystkie nagrania, żeby mieć po prostu miejsce na nagrywanie. I jak się okazało, że jak w miarę starałem się nie przekroczyć tego limitu wolnej pamięci, to nagrania się nie psują, bo do tej pory nie popsuło mi się żadne nagranie, ale to nieważne. Skręciłem tego pada, postanowiłem, że jak te nagrania mi się kopiowały, to sprawdzę, czy te pady działają. Niestety, ten pad, który nie działał, to jest ten, bo ma inne kolorki, potem go poznaję. Ten pad, który nie działał całkiem, dalej nie działa całkiem, jedyne co się dzieje, to świeci się ta kontrolka analog, gdy się kliknie ten przycisk analog. Jako że po rozkręceniu go on dość mocno śmierdział paloną elektroniką, wydaje mi się, że po prostu ten może układ się w nim po prostu spalił i z tego powodu też ten pad nie działa. Ten drugi pad. Tutaj wcześniej był taki z nim problem, że ten przycisk w dół ciągle był wciśnięty i nie dało się nic z tym zrobić i w każdym menu w konsoli po prostu zaraz zjeżdżało na sam dół. Teraz jest tak, że jak klikniemy w dół, to zejdzie nam w dół i nie jest wciśnięty permanentnie, ale gdy próbujemy kliknąć w górę, nic się nie dzieje, tak jakby ten przycisk w górę w ogóle nie działał. Nie wiem dlaczego, Może przez to, że tam było coś tak krzywo wlutowane, to do tej taśmy. A i jeszcze jedno. Szukałem sobie w grafice Google'a, jak wyglądają pady od PS2 DualShocki 2, jak one wyglądają po prostu w środku. I znalazłem kilka zdjęć padów, które wyglądają identycznie jak te, więc to jednak mogą być oryginały, ale znalazłem też pady, które wyglądają trochę inaczej od tych i one tam mają tutaj, też mają taką tasiemkę, ale mają trochę inaczej zbudowaną tą część i właśnie może było kilka rewizji tych padów, kilka wersji tych padów i może po prostu te nie posiadają tych analogowych przycisków, a tamte, które widziałem po prostu w grafice Google'a, po prostu posiadają te analogowe przyciski, bo pamiętam, że miałem właśnie pada od PlayStation 2. Nie wiem już, czy to był od Slim, czy od tej najnowszej wersji, bo była wersja Slim z zewnętrznym zasilaczem i wersja Slim z już wbudowanym zasilaczem. Ja miałem konsolę już tą nowszą z wbudowanym zasilaczem, ale miałem też pada od tej wersji Slim z zewnętrznym zasilaczem, co ciekawe różowego, bo taką konsolę miał mój kolega, poszedł do sklepu, konsola różowa była chyba 100 zł tańsza od wersji czarnej, tej czarnej w ogóle nie było, to już stwierdził, że weźmie różową. I tamte pady miały właśnie te analogowe przyciski, do tego właśnie zmierzałem, że tamte pady miały analogowe przyciski i ja je rozbierałem, żeby je czyścić. Z tego co pamiętam, one były kompletnie inaczej zbudowane, znaczy delikatnie inaczej. Były różnice w połączeniu tej taśmy z tą płytką drukowaną, z tą płytką PCB. No wyglądało to trochę inaczej niż w tych padach. No film można powiedzieć, że się nie udał, ale i tak go wrzucę, można powiedzieć jako przestroga dla osób kupujących właśnie na giełdach, bo oba te pady kupiłem na giełdzie, tego tutaj niżej kupiłem razem z konsolą. Jak widać po miesiącu ani pad nie jest w pełni sprawny, ani konsola nie jest w pełni sprawna. Wydałem na nią 170 zł, można by stwierdzić, że 170 zł wrzucone w błoto. Tamtego pada wyżej kupiłem razem z EyeToyem za 60 zł. No jak się okazało, EyeToy działa, ale pad jest totalnym trupem, jedyne co się dzieje, to świeci analog. Łącznie wydałem dużo pieniędzy, wydawało mi się, że kupując te pady, wtedy na miejscu wydawało mi się, że to nie są aż takie złe decyzje, ale jednak teraz z perspektywy czasu myśląc o tym, lepiej by byłoby, gdybym kupił te przedmioty na przykład na Allegro, najlepiej od jakiejś firmy, bo gdyby przyszedł do mnie po prostu uszkodzony taki pad, mógłbym go zwrócić. Też gdyby się okazało, że konsola się popsuła w ciągu, nie wiem, 3 dni, też pewnie mógłbym ją zwrócić, jeżeli byłby to zakup od jakiejś firmy. Tą konsolę PlayStation 2, no kupiłem już jakiś czas temu, więc tutaj już bym jej zwrócić nie mógł, bo minęło już dawno 2 tygodnie od zakupu. No ale jednak użyłem ją dosłownie chyba 3 razy. Tylko po to, raz, żeby sprawdzić, czy działa, okazało się, że działa. Drugi raz chciałem sprawdzić, czy działa ta przejściówka do HDMI, okazało się, że działa tak średnio. I trzeci raz chciałem sprawdzić, czy ta przejściówka na HDMI będzie działała z moim takim starszym monitorem już LCD, ale jeszcze 4:3 i okazało się, że nie działa, więc dosłownie ta konsola była uruchomiona 3 razy. Teraz dzisiaj ją włączyłem czwarty raz i okazało się, że no już tak średnio czyta te płyty.
Tak więc coraz bardziej mi się wydaje, że zakupy na tej giełdzie nie są najlepszym pomysłem, a na pewno zakup elektroniki nie jest najlepszym pomysłem, zwłaszcza jeżeli nie możecie jej sprawdzić na miejscu, więc można powiedzieć, że ten film to jest jakaś przestroga. Jeżeli ktoś z Was, kto ogląda ten film, zna się na padach do PlayStation 2, na DualShockach 2 i może stwierdzić, czy te pady są oryginalne i może też podczas tego filmu zauważył coś w tych padach, co może powodować te problemy, to niech napisze o tym w komentarzu. A jeszcze na koniec zadam może Wam jakieś pytanie. Czy mieliście PS2? A jeżeli mieliście PS2, to jaka była wasza ulubiona gra na tą konsolę? Też może odpowiem na to pytanie. Najwięcej chyba na PlayStation 2 grałem w Gran Turismo 4, ale pamiętam, że jedną z pierwszych gier, którą grałem na PlayStation 2, były Sims 2 i od tamtej pory zarówno seria Gran Turismo, jak i seria The Sims. Szkoda, że w PlayStation nie ma czegoś takiego jak wsteczna kompatybilność i nie można tej gry uruchomić na nowszych konsolach. Wiadomo, że tam była jakaś limitowana edycja PlayStation 3, w której wyszło tam niewiele sztuk i ona miała tą wsteczną kompatybilność, ale niestety ani inne wersje PlayStation 3, ani PlayStation 4, ani tym bardziej PlayStation 5 nie ma tej wstecznej kompatybilności z płytami, co wydaje mi się, że nie byłoby żadnym problemem nawet dla podstawowego modelu PlayStation 4. Pewnie mogłyby się pojawić jakieś tam problemy licencyjne, no ale to już inna kwestia. Tak więc napiszcie w komentarzu, czy mieliście PlayStation 2 i jaka była wasza ulubiona gra właśnie na tą konsolę. Ja już kończę, to było na tyle. Na razie, cześć.